Szkoła zbombardowana w Żytomierzu, gdzie spadły bomby. Szkoła średnia. Tam spadła bomba. A z tyłu za nią blok, w którym nie ma, nie ma okien. Wszystko wydmuchane na drugą stronę. Stoimy nad lejem po, po bombie, co tutaj spadła. I zginęły trzy rodziny. Nie dwie, jak to pierwsze tutaj była informacja, tylko trzy. Ostatnia stacja paliw orlenowska po stronie polskiej. Pomalutku się bierzemy i jedziemy. Ekipa po herbatce, po, po, <clears throat> po ćmiczku. Ten pan kolega, który z tobą jedzie, e, e, czy, e, e, pozwala ci w taki budka jeździć?
Zawsze. Zawsze tu jeżdżę. Oczywiście, że tak.
No, tu już jest lepszy obuw, zdecydowanie. Koledzy.
Sprzężone z kapcie, z tymi pedałami
A ty jakoś marnie mi wyglądasz, kolego. Wiesz. Kochani, każde pudło, każdy worek to jest wasze wielkie serce.
Pasztet. Z francuska, ale pasztet.
A jest tego naprawdę dużo. Dzięki wam wszystkim, którzy pomogliście to zebrać. Jesteśmy w Winnicy. Tu jest szpital dla dzieci. I zaraz jedziemy do Żytomierza. O, chlebki też idą. Dzięki wszystkim.
Seniorem, doktorom. U mnie jest dużo me- medycznych rzeczy, medykamentów, no i higienicznych do Żytomierza. Większość z nich idzie na front. I nasza Sylwia, która jest niesamowita. Kochani, to jest coś nieprawdopodobnego. Ile w sześciu małych busikach się może zmieścić szczęścia dla tych ludzi.
Так, дивіться, тут ми приїхали. Як бачите, повний бус, Володик, як завжди, приїжджає. Повні завжди автобуси. <laughs> Повний автобус для лікарів. Це заслужений лікар України Вікторівна, я вас покажу також тут трошки. Дозвольте, будь ласка. І бачите, тут зараз вигружаємо потрошки цей автобус. Так що працюємо разом, працюємо на перемогу. Ще зовсім трішки, все буде Україна. Є wszystko, Włodek jak zawsze jest topem. Przywieziono, tutaj wszystko stoi. Rozpakowane.
Trochę tego, trochę tego już się zmieściło.
No, trochę є, trochę є.
Jeden mały, mały samochodzik, trochę się, trochę się zmieściło.
Дуже супер, дуже супер. Так що.
Dobry dzień.
Proszę Państwa, nie byłoby, nie byłoby tej pomocy na Ukrainie, gdyby nie właśnie ludzie, którzy zbierali te dary, którzy pakowali je, którzy organizowali się do samych wyjazdów. Kochani, ja wiem, że jesteście zmarznięci, więc postaram się sprężyć. Tak mnie rodzice nauczyli, że trzeba szanować starszych i zacznę od seniorów i emerytów w te podziękowania. To też poproszę koło emerytów i rencistów z Rajczy, aby podeszli, podszedł ktoś tutaj do mnie. O, idzie pani Bogusia. Posłuchajcie, to była jedna z, z, z fajniejszych akcji i, i chyba najszybsza akcja, bo wieczorem zadzwoniłem właśnie do, do pani Bogusi, do pani Marysi i mówię, że wiecie co, fundacja robi coś tam dla seniorów. Fajnie było, żeby zrobiła dla fundacji. I słuchajcie, na drugi dzień się okazało, że zbierali pół busa, a na następny dzień był reszta busa. Dziękuję. To dla was.
Ja, ja dziękuję w imieniu seniorów.
Dziękuję, wielkie oklaski dla nich. Więc mm, może dalej. Chciałem podziękować również panu wójtowi, bez którego tutaj wsparcia i pomocy to marnie by, marnie by wyglądały te nasze wyjazdy. Bardzo dziękuję, panie wójcie. Kochani, <laughs> takim uzupełnieniem pana wójta jest pani Honorata, która w swoich działaniach jest niesamowita i, i pomaga, pomaga i organizuje te, te, ten materiał, towar, który możemy tam zawozić. Pani Honoratko, wielkie dzięki. Bóg wielki zapłać, a Pan Bóg wam wynagrodzi. Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, jest taka, są takie rodzinki, dwie małżeństwa, które jeżdżą. To jest Ewa i Paweł Leśniakowie, który bardzo bym prosił tutaj o podejście. Ewunia, serce wielkie, większe od samej Ewy. Ewuniu. Dziękuję ślicznie. Wszystkiego dobrego. No i do następnego zobaczenia gdzieś na szlaku. Drugim takim małżeństwem jest Dominika i Wacław Skorny.
Witam. Proszę.
Cała przyjemność po mojej stronie. Wielkie dzięki wam. Brawo dla nich. Posłuchajcie, to nie jest takie proste, zostawić dom, zostawić pracę, wyrwać parę dni wolnego, bo taki wyjazd minimum to są trzy dni, żeby, żeby można było zajechać gdzieś sens, sensownie z tym. Yy, dlaczego ja sobie właśnie bardzo cenię taką formę i tych ludzi? Dlaczego? Dlatego, że ponieważ oni dojeżdżają tam, gdzie ten chleb jest naprawdę potrzebny. Nie do jakichś magazynów, yy, tylko bezpośrednio do ludzi. Yy, Radek, Radek Zamankiewicz jest wielki duchem, wielki sercem. Radku, wielkie dzięki i do następnego spotkania na, na, na trasie. To to jest. Yy, rodzina Kuklów z Klimczoka, Krzysztof. Ja już nie wyciągam bezpośrednio tych, tych serduszek. Krzysiu, wielkie dzięki i dziękujemy, prosimy o jeszcze. <laughs> Ja mam nadzieję, że to się nie skończy. Na pewno się nie skończy wasze pomaganie. Filip, to młody człowiek, niesamowicie wytrzymały. Filip, jak, jak jeździłeś tym busem przeładowanym, wiesz, po tyle godzin, wielkie dzięki, jesteś niesamowity. Dzięki wielkie, Filipku. Ula Arczyńska, jest ktoś od Arczyńskich? Urszula niestety wyjechała, nie mogła być. Jacek Dudkiewicz. Też nie ma, też nie ma. Pani Alicja Gryl. O. Wielkie dzięki. Dziękuję i prosimy o jeszcze. Słuchajcie, jest taka jedna y, pani, która y, jest, jest taka jedna pani, która y, siedzi na samym końcu kościoła, nie wiem dlaczego. Y, nie, nie, niezbyt wielkich wzrostu, ale niesamowicie wielkiego ducha i, i serca. Sylwia Rusin. No, taka bardzo malutka też nie jest. Sylwia, wielkie dzięki za twoje wielkie serce. Trzymaj.
Czy a to tamto puste, to teraz. Pani Agnieszka Wolny. Nie dotarła, nie dotarła. Czekaj, nie dotarła. Zdzisław Hutyra. Też nie ma, kurczę, mieli być. Szymocha Mariusz. Ale jest mama, więc damy mamie. Wielkie dzięki dla rodzinki. Tego nie ma też, nie ma. Słuchajcie, jest taki człowiek, wielki duchem, niesamowicie napalona na jazdy na wschód, na Ukrainę. Nie do, nie do okiełznania. Wojtek Różczka. <laughs> Nocny driver. Wojtku, wybacz, nie wyciągam z pudełka, ale więc wielkie ci dzięki. Ksiądz proboszcz, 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 proboszcz. Ksiądz Ksiądz Witalij Kaszczuk. Księże Witalij. Drogi nasz ksiądz Witalij, my, którzy jeździmy, to wiemy, jak tam jest. Jak przyjeżdżamy do Winnicy, to mamy takie schronienie, czy tam nawet na dwie trzy godziny odpocząć, wypić herbatę, porozmawiać, a to jest człowiek o wielkim sercu, nie tylko dobry gospodarz, tak jak już powiedziałem, proboszcz parafii Świętego Ducha i daje ducha. <laughs> Wielkie dzięki, księże Witalij. Wszystkiego dobrego. Łask Boże, Boże opatrzności. Bóg ci wielki zapłać. Ksiądz Andrzej Zawada. O, nie ma księdza proboszcza, ale tutaj jest ksiądz wikary. Wielkie dzięki. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Kto jeszcze? Kto jeszcze nam został? Karina Czyż. Czy jest ktoś od Czyżów? Nie ma, nie ma. Niedobrze. Jacek Skorek też chyba nie ma. Jacka Skorka nie ma. Kochani, ja nie chcę was już męczyć dłużej i, i, i męczę. Wielkie dzięki za to, że przybyliście, że wytrzymaliście, zmarzliście pewnie już na, na kość. Mam nadzieję, że niebawem się zobaczymy, zbierając, pomagając. Ja już wiem, że chyba w tym tygodniu pojedziemy, Radek, w środę
Jedziemy w kierunku Kijowa. Kochani, a mam nadzieję, że, że my się spotkamy, jak nie na zbiórkach, czy na, na tych akcjach pomocowych dla Ukrainy, to spotkamy się za rok na takie, że wieczorniczy, na takim spotkaniu rodzinnym, bo to świętujemy nasze odzyskanie niepodległości. Nic nie cieszy bardziej, jak się wolność odzyska, bo jak się ją po prostu dostanie od kogoś tak za nic, no to ona tak nie cieszy, ale jak się ją miało i się ją utraci, a potem się ją odzyska, to jest, to, to powinno się naprawdę szanować to i cieszyć się z tego. Dziękuję wam bardzo, że wytrzymaliście do tej pory. No i co? I, i alleluja i do przodu. Jedziemy dalej i spotkamy się znowu za jakiś czas. A tu jeszcze pan wójt chciał mm, jakieś słowo.
Szanowni Państwo, ja jestem w takiej roli, że bez jednego człowieka, który to wszystko organizuje, bez Włodka tutaj, mojego kolegi od lat, no nic by się nie wydarzyło. Może nie nic, bo muszę powiedzieć, że odruch serca naszych mieszkańców zaraz po inwazji, po tym ataku barbarzyńskim na, na Ukrainę był wielki. U nas było prawie czterystu dwudziestu mm, mieszkańców Ukrainy i to wyjście im pomogli, bo w kwaterach prywatnych było ponad trzysta tych osób. Także ten odruch serca, te zbiórki wszystkie, które były robione u nas w Rajczy, naprawdę jesteś, byliśmy i jesteśmy wzorem dla całego powiatu, bo jesteśmy tą gminą, która w zasadzie najbardziej pomagała. Z tych statystyk, o których ja wiem, to, to najbardziej żeśmy pomagali tym naszym przyjaciołom za wschodniej granicy. No ale Włodek, no bez ciebie, bez twojego zaangażowania, bez tego, że jesteś, Włodku, no skala by była zupełnie inna. I to ten moment, gdyśmy kiedyś rozmawiali na samym początku, jak powiedziałeś, że gdy pierwszy raz tam byłeś, ten lizak dla tego dzieciaka jednego, naprawdę wielkie, wielkie wydarzenie dla, dla nas, że mamy takiego człowieka. Dziękuję ci, Włodku, za wszystko, naprawdę jesteś brak słów czasem, czasem brak słów, naprawdę. Włodziu, wszystkiego dobrego, zdrowia, niech ci Pan Bóg da i, i dalej do przodu, tak jak mówisz, zawsze to mówisz od lat, heja i do przodu, my będziemy wspierać, pomagać, a my odpowiednie podziękowanie przygotujemy, ale to jest niespodzianka, o której na razie nie będę mówił, ale naprawdę, naprawdę wielkie słowa szacunku i uznania, Włodziu. Dzięki serdeczne.
Ja myślę, że pan wójt tutaj troszeczkę przesadził, no to mówię, nie ma za co aż tak bardzo dziękować. Kochani, robię to, co każdy z was może zrobić, tylko że ja pewnie może mam troszeczkę więcej czasu, albo po prostu się bardziej nudzę w domu, więc wymyślam sobie jakieś tam następne rzeczy, a wy jesteście bardziej zajęci, tylko dlatego to tak, tak to wygląda. I jeszcze raz wielkie dzięki, że jesteście, że, że przy, przyjechaliście, że przybyliście. Ja mam nadzieję, że koncert się podobał. I no i co, no za, za rok się znowu zobaczymy. Dobrej nocy. Szczęść Boże. Alleluja do przodu.